Toyota Motor Poland wzięła udział w pięciu dotychczasowych szkoleniach dla menadżerów flot samochodowych. Czego spodziewać się po szóstej edycji tego szkolenia?
Wrześniowe szkolenia w magazynu Flota i Instytutu Fleet Management Instytutu, łącznie organizowane od ponad pięciu lat, czyli tak jak istnieje magazyn, dają możliwość uczestniczenia w dosyć dużej grupie fleet managerów, jak również osób w tym roku, jak zauważyliśmy, pierwszy raz zmiana lekka w kierunku decydentów i osób, które podejmują decyzje na podstawie przygotowanych materiałów przez fleet managerów. Miejsce spotkań też zostało zmienione, co może przynieść wielką korzyść dla nie tylko zaproszonych do współudziału koncernów samochodowych, jak również dla uczestników i zapewnić no, inną zupełnie frekwencję niż do tej pory była. Daje też możliwość zaprezentowania innych produktów i w tym roku jako Toyota Motor Poland postawiliśmy na samochód z napędem hybrydowym i nowe technologie Toyoty, które są przyszłością sprzedaży w kolejnych latach. Stąd planujemy zaprosić uczestników szkolenia do jazd testowych samochodami hybrydowymi, do zapewniać V I P serwis samochodem hybrydowym, jak również pokazać zalety tego samochodu w, w eksploatacji, spróbować pokazać, gdzie ten samochód można umiejscowić we flocie w danej firmie. Liczymy na to, że uczestnicy szkolenia dojrzeli do tego, że takie samochody mogą pojawiać się we flotach, a nie tylko być testowane.